Witam osoby, które dołączają, witam te, które oglądają później na Instagramie, na YouTubie i na Facebooku. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście. Ja nazywam się Beata Barczyńska. Pomagam nam wprowadzić zmiany w życiu, czuć więcej lekkości w ciele, poprzez pracę z energią, poprzez pracę z emocjami i takie bycie przy sobie, najprościej mówiąc. Cześć Łukasz. I słuchajcie, o co chodzi z tą naszą samotnością? Bardzo często słyszę od Was to, jak przejawia się gdzieś, dosłownie jak jakby się przelewała między palcami, między wierszami w naszym życiu to poczucie samotności. Czasem wiadomo, wstydzimy się tego, chcemy to ukryć, natomiast tak jak powiedziałam już poprzednim razem, to jest bardzo ważne, żeby naprawdę się z tym skonfrontować, bo w tym nie ma nic złego, z nami nie jest nic dziwnego, jeżeli czujemy poczucie samotności, to znaczy, że z czegoś to wynika. I moja obserwacja jest taka z mojej pracy własnej, którą wykonuję z emocjami, którą robiłam w tym temacie, z Wami, jeśli chodzi o pracę na spotkaniach indywidualnych, to zawsze jest wspólny mianownik, mianowicie nasze potrzeby, byłyśmy w nich same. Byłyśmy same w tym, co było dla nas ważne. Nie było takiego poczucia, że to, co ja potrzebuję, to, co jest dla mnie istotne, w ogóle kogokolwiek interesuje. Niestety, ale będziemy tutaj stawać w prawdzie na tyle, na ile się da. Często osoby bliskie nam nie wykazywały zainteresowania tego, co u nas, jak my się czujemy, jak my się mamy. Nikt często nawet nie wiedział, jak my się mamy z czymkolwiek. Jak nam jest, kiedy idziemy do szkoły, jak nam jest, kiedy nie lubimy jakiegoś dania, kiedy ktoś nas zdenerwował, kiedy ktoś nas zezłościł, kiedy coś nam nie odpowiadało. To było ciągle tłumione i zostawiane jakby w naszym sercu, w naszych małych ciałkach i tam to się nawarstwiało, nie? Układało się warstwa po warstwie i to jest energia, więc to zostaje, to nie wyparowuje po prostu tak o, jeżeli nic się z tym nie zrobi. To zostaje i emanuje do świata zewnętrznego. I ludzie, którzy przychodzą do naszego świata, tam gdzie my wchodzimy w różne grupy, w różne środowiska, pokazują nam to dokładnie. I my się złościmy, a tutaj wszechświat mówi, ale popatrz na to trochę inaczej. Tutaj nic z tobą nie jest nie tak. Ja chcę, żebyś to zrobiła, zobaczyła, uzdrowiła. Tyle, ile się da. Często też słyszę i chcę o tym powiedzieć, ale ja już to robiłam, ale ja wiem, że wtedy w tej sytuacji byłam sama, ja już to uzdrowiłam, pomogłam sobie i tak dalej. Kochani, to nie do końca tak działa. To nie znaczy, że każda sytuacja, w której czułaś się sama, musi być jakoś tam odzwierciedlona teraz w świecie zewnętrznym i pokazana. Dlatego, że one mają wspólny mianownik. Jak się kiedyś tak czułaś, albo czułeś, to zajęcie się dogłębnie tym tematem, że jestem sama, że czuję się niezrozumiana, pomaga nam tak naprawdę w uwolnieniu tych innych momentów, w których tak podobnie się czułaś. Natomiast to jest naprawdę taka, jak to jedna pani ostatnio powiedziała fajnie, kopalnia, gdzie dosłownie tam z łopatą idziemy i patrzymy na siebie z delikatnością, z miłością i tych sytuacji każdy sobie sam może odpowiedzieć w sercu albo w swoim zeszycie, ile było takich momentów, w których ja byłam sama z moimi emocjami, z tym, co u mnie, z tym, jak ja się czuję, z tym, że ja nie lubię tej nauczycielki, tego przedmiotu, kogoś w ławce, z tym, że jestem sama z moją potrzebą wyrażenia siebie. I to robi nam dużą krzywdę, dlatego że wciąż mamy takie poczucie, że ze wszystkim musimy sobie radzić same. Kobiety często później boją się prosić o pomoc, albo jak o nią proszą, to tak naprawdę w ogóle jej nie dostają. I to też jest sygnał, to też jest ważny znak, bo to nie jest tak, że my jesteśmy tutaj po to, żeby się zaharowywać i robić wszystko, wiecie, w takim trudzie, w takiej ciężkości i po prostu nic nam się tutaj nie należy. Totalnie tego tak nie widzę. Natomiast to jest nasz stary schemat i jeżeli tak się zadziewa, że nie widzisz, nie jesteś widziana, nie słyszy nikt twojej potrzeby, albo niewiele osób, albo nie te, które byś chciała, to dla mnie to jest jasny sygnał, że gdzieś coś chce być zauważone i często właśnie to jest ta przestrzeń poczucia samotności. Dalej. Czyli to, że nikt się tobą nie interesował, nikt do końca nie wiedział, co jest u ciebie, to jest naprawdę mega podstawowe tutaj, żeby na to spojrzeć. Głównie chodzi też o to, że ty musiałaś być dla innych. Musiałaś być dla innych, musiałaś tworzyć przestrzeń na pomoc innym osobom, na służenie innym osobom, na wspieranie innych osób. To jest takie trochę branie odpowiedzialności za innych i my też jesteśmy później przyzwyczajeni do tego, nie? Że opiekujemy się partnerem, dziećmi, wszystkimi, ale nie do końca sobą. I to jest trudne, jest przykre. Jest tam po prostu z tym ciężko. I jeśli chodzi o nasze obecne życie, jeżeli doświadczyliśmy czegoś takiego wcześniej, to zazwyczaj pokaże nam się to w naszych relacjach, na których nam mocno zależy, albo na tych, na które, bo dzielą się znowu na dwie grupy, tak? Na kobiety i mężczyzn, które tworzą obecnie relacje partnerskie, z przyjaciółmi, jakiekolwiek, albo takie, gdzie ja już się poddałam, ja nie chcę. I czasem sobie warto zadać też pytanie, Dla osób, które już miały relacje, one często były takie bolesne i mówią, że ja już nie chcę, ja nikogo nie potrzebuję. Ja sobie sama poradzę, ja sobie sama dam radę, wcale nie chce mi się z nikim więcej być, bo mi jest dobrze samej. I czy aby na pewno to jest nasza prawda? Czy aby na pewno my tak czujemy, że nie chcemy mieć tej bliskiej osoby czy kogoś obok nas, czy po prostu zamykamy się i stawiamy mur przed sobą, bo tyle razy próbowaliśmy, ale nic się dobrego w tym kierunku nie wydarzyło, nic się nie zmieniło. Każda kolejna relacja kończyła się tym bólem, trudem, smutkiem czy jakimś odrzuceniem, tak? Więc tutaj naprawdę jest ważne to, czy my jesteśmy w takiej pozycji skrzywdzonej dziewczynki, ofiary, jakkolwiek to nazwiemy, i nie chcemy po prostu wyjść do świata, bo boimy się kolejnego tego zranienia. Czy może staniemy w tej prawdzie i zobaczymy, że naprawdę możemy potrzebować kogoś, kto nas wysłucha, kto nas zobaczy, kto zauważy nas. To nie jest nic złego. Czasem spotykam się też z kobietami, które pracują dużo i robią przestrzeń tego, co przeszły wcześniej w dzieciństwie i czasem jakieś kwestie rodowe i mindfulness i yoga i tak dalej. Ale brakuje ciągle jakiegoś takiego puzelka, jakiegoś takiego ważnego elementu. I jeżeli tam jest takie poczucie, że ja za kimś tęsknię, że ja za czymś tęsknię i do końca nie wiemy, co to jest, to słuchajcie, nie zostawiaj tego z boku, dlatego że to będzie ciągle, ciągle niosło taki cień za tobą. Ciągle będzie to padało na ciebie, ciągle będzie to wracało, a my pozostając w tym sami, mamy takie ciągłe poczucie, że naprawdę coś jest z nami nie tak, że jesteśmy jacyś dziwni, że jakoś da się to zrobić byciem, nie wiem, bardziej przebojowym, bardziej ładnym, bardziej szczupłym, tak? Gdybym była w takiej, nie wiem, ja kiedyś tak miałam takie przekonanie, że gdybym lepiej wyglądała, to na pewno ktoś by mnie chciał. Gdybym miała inne ciało, to na pewno łatwiej by mi było z kimś się spotykać. Gdyby cokolwiek, gdybym była mądrzejsza, tak, bardziej błyskotliwa, rozrywkowa, i ja to wszystko robiłam, tak jak pomyślałam, czyli jakbym była bardziej rozrywkowa, to wtedy stawiam się z ludźmi, którzy są mocno rozrywkowi i tam kogoś znajdę. Kiedy myślałam, że jak będę szczuplejsza, to szłam na siłownię, otaczałam się tymi ludźmi i wieczne takie poczucie, gdzie się mogę zahaczyć, gdzie ja mogę tutaj od kogoś coś wziąć i być jakaś. Ale to uczucie niedopasowania wciąż było przyklejone do mnie. Tak było. Scalone razem ze mną.
Niedopasowana, niezrozumiana, ale ja jakoś próbowałam się tam przesmyknąć. Trochę tutaj się dopasować, trochę tu komuś powiedzieć coś miłego, trochę tutaj coś zauważyć. I to było trudne, niewygodne i robiło jeszcze większe poczucie krzywdy. I tak w życiu to działa. Więc obserwujmy to i nie zostawiajmy siebie w tym. I kolejna rzecz, która ciągnie się, jeśli chodzi o takie poczucie właśnie tej samotności, jak ta energia się tak nawarstwia, to zostaje jeszcze, słuchajcie, takie poczucie, że oprócz tego poczucia, że jesteś niepotrzebna, niedopasowana, to naprawdę urasta często do dużej rangi. Do takiej, że mamy niechęć do ludzi, do tego, że świat jest miejscem takim bardzo nieprzychylnym, że świat jest miejscem pełnym takich ludzi, którzy właśnie są niedobrzy i wcale nie są tacy fajni, bo jakby byli, to przecież by mi to pokazali, to przecież by mi pomogli, to przecież ja bym się nie musiała prosić. To nadal nie działa w tę stronę. To ciągle jest nie ten kierunek, który potrzebujemy. To ciągle jest taki, jakbyśmy chcieli chochelką z tego świata zewnętrznego wlać do naszego serca, żeby to się rozpłynęło. To musi wylewać się z naszego serca i wychodzić na świat zewnętrzny. Tylko wtedy może to zmienić się w Twoim życiu i zamanifestować się w zupełnie innej formie, tak? I mamy takie poczucie właśnie, że ci ludzie są tacy źli i ta bliskość jest nam taka trudna do odczucia, że to jest praktycznie niemożliwe, żeby ktoś był blisko nas, że to jest praktycznie niemożliwe, żeby czuć to ciepło od kogoś, czuć to bezpieczeństwo i czuć tą miłość. Ale to naprawdę jest możliwe. Nie będę tutaj nikogo przekonywać, dlatego że zawsze zachęcam do tego, żeby po prostu wejść w swoją praktykę pracy z emocjami, pracy z energią, zaglądania do tego uczucia, które prowadzi cię. To, co teraz się pojawia, jest zawsze, ma zawsze ten zalążek, gdzie można tam dotrzeć po tym uczuciu, po tym, co ci ciało pokazuje. To jest mega ważne, jak my słuchamy tego naszego ciała i nie idziemy tylko w to, że już jest wszystko okej, kogoś tam znajdę, jeżeli czujesz, że nie jest, nie? Bo to też jest trochę oszukaństwo. Dalej, takie kolejne poczucie w naszym obecnym życiu to może być coś takiego, że nie masz za bardzo gdzie się zwierzyć i komu się zwierzyć z tego, co czujesz, jak się masz, z tego, jak ci idzie w pracy, jak ci nie idzie w pracy, jak nie lubisz tej pracy. Nie masz osoby, której mogłabyś to swobodnie powiedzieć. Czyli znowu jaki jest efekt tego, że po prostu to wszystko jest zduszone, skiszone, po prostu stłamszone w naszym wnętrzu i jest nam po prostu z tym ciężko, no bo to jest ciężkie. To jest taki ładunek, że jakbyśmy spróbowali to zmierzyć i zważyć, to naprawdę by nas to mogło mocno przygnieść, nie?
Więc zobaczcie, czy któreś z tych rzeczy dotyczy Was. Co uważasz o świecie, co uważasz o ludziach, czy to jest przyjemne dla Ciebie miejsce, żeby tu być, czy to jest lekkie, żeby obcować z innymi ludźmi, czy pod spodem nie ma gdzieś tej przestrzeni, a oni i tak mnie nie będą chcieli, czy możesz iść tam jako Ty, prawdziwa, czy musisz tam iść jako dopasowana. Czy lekko Ci było nawiązywać znajomości już jak byłaś, jeszcze jak byłaś dzieckiem, jak byłaś młodsza, jak byłaś w szkole, czy łatwo było? Czy czułaś, że okej, jest, zawsze ktoś będzie, kto będzie siedział ze mną w ławce? Czy było poczucie, że no nie do końca znajdę kogoś, kto może siedzieć ze mną w ławce i być lubiana? Czy trzeba było robić coś, tak? Ostatnio odkryłyśmy też z jedną dziewczyną, że trzeba było dzielić się na przykład jakimiś słodyczami i wtedy to jest takie udowadnianie, okej, to ja cię będę się teraz z tobą kolegować, tak? I później wielkie zranienia, kiedy dziewczynka odchodzi sobie do kogoś innego i rozmawia z inną osobą w szkole, w klasie, a my znowu pozostajemy jakie i jacy? Sami, samotni. I słuchajcie, to się może wydawać błahe albo mało znaczące. Oczywiście, że ma ogromne znaczenie. To, co przetrwaliśmy, przeżyliśmy, <laughs> przetrwaliśmy, widocznie też ma sens, skoro przychodzi takie słowo. Niejednokrotnie to jest przetrwanie, jeśli chodzi o nasze najmłodsze lata życia tutaj na tej planecie. I często to, co my przeżyliśmy, jest dla nas tak trudne, że naprawdę jakiś ten mechanizm obronny i to wyparcie nas chroni. Natomiast jeżeli jesteś na takim etapie, że naprawdę masz dość tego, że jest trudno w swoim ciele, w swoim domu, w relacji jednej, drugiej, trzeciej, jeżeli boisz się wejść w kolejne, jeśli miałaś już jakieś ze sobą lub miałeś, to bardzo polecam naprawdę zająć się tym tematem i nie opuszczać siebie w tym, dlatego że tam są duże, ważne kwestie dla Ciebie do ukojenia, do wymiany po prostu energii. To nie jest jakieś, wiecie, coś, co jest nie do zrobienia, albo tylko niektórzy mogą. To może każdy. To jest naprawdę do zrobienia dla każdego. I te potrzeby, teraz my jesteśmy dorośli, żeby w konkretny sposób napełnić się tym, żeby nasze serce mogło emanować tą miłością, a nie tym brakiem i tym żebractwem i tym, że ja taka jestem samotna i taka biedna. Rodzice dali tyle, ile mogli, są zawsze właściwi, są odpowiedni tacy, jacy mieli być. Tyle, ile potrzebujemy się na nich złościć, zróbmy to, ale później warto przejść do kolejnego etapu, czyli tego, że Ty już zakasasz rękawy i bierzesz odpowiedzialność za to, jak się masz i jak się czujesz, bo czekanie na to, że ktoś to zmieni, skoro do tej pory nikt tego nie zmienił, nie ma sensu. Jest stratą czasu totalną, bo czekałaś do tej pory, czekałeś do tej pory i Tak naprawdę nie doczekałaś się. Więc życie w tej iluzji, że przyjedzie ktoś na koniu albo gdzieś to zmieni, tak jak oglądałyśmy to w bajkach, no oddala cię od rozwiązania tego. Więc jeżeli nikt wcześniej nie wiedział, co u ciebie i masz to zakodowane w swojej podświadomości, to będziesz emanowała tym brakiem na zewnątrz, czy emanował, to będzie wychodziło z ciebie. I tak jak mówiłam na tym naszym pierwszym spotkaniu, po prostu tak się idzie i świeci tym na wszystkie strony. I czujemy znowu ten ogromny ból. I moje doświadczenie jest takie, że dopóki się tym nie zajęłam, mój ból się zwiększał. Poczucie krzywdy, tego smutku, za każdym razem to się zwiększało w moim odczuwaniu. Z każdą kolejną relacją, osobą to było coraz większe i trudniejsze, nie? Bo ja bardzo długo nieudolnie szukałam w świecie zewnętrznym ukojenia dla tych ran, dla tej samotności. Bardzo chciałam po prostu to wziąć, oddać komuś odpowiedzialność, to teraz ty, mój kochany chłopaku, koleżanko, ktokolwiek, mentorze, zrób to za mnie i daj mi po prostu to. Mów mi komplementy o tych godzinach, o których chcę, zapewniaj mnie, że będziesz, że zostaniesz w takich momentach, w których chcę. Nie złość się, pokazuj tylko te fajne strony, dbaj o mnie. To jest uciekanie w świat zewnętrzny, to są oczekiwania od ludzi, którzy nie mogą nam tego dostarczyć. I ludzie naprawdę są w różnych stanach emocjonalnych, często są bardzo pogubieni. Jedni szukają swojej ścieżki, inni nie. Nie ma takiej możliwości, żeby dostać to i żeby zostało to dostarczone dla ciebie. Im bardziej chcesz, tym bardziej się od tego oddalasz i tym bardziej dostajesz po głowie i tak naprawdę po sercu, bo wiemy, że tam te rany są najgłębsze i najtrudniejsze. I to naprawdę są ważne elementy. Ja zawsze powtarzam, że jeżeli nie mamy ochoty zająć się tą prawdą, tymi naszymi emocjami, tym, co naprawdę pokazuje nasze ciało, tym, jak ty naprawdę tam się w środku masz, to znaczy, że za mało jeszcze doznałaś tej krzywdy. To znaczy, że za mało jeszcze świat zewnętrzny, twoje relacje w pracy, szef, koleżanki, za mało razy jeszcze nie odebrali od ciebie telefonu, olali cię na spotkaniu, nie przyszli, nie wysłuchali cię, przerwali ci rozmowę, nie przychodzili w odpowiednim czasie, miejscu, tak jak chciałaś, tak jak było umówione, zaplanowane. Nie stawiają się jakby, tak, nie czujesz tego. To znaczy, że za mało jeszcze jesteś skrzywdzona, skrzywdzony, za mało jeszcze to ci przeszkadza, doskwiera, za mało razy serce jeszcze zostało przedziurawione i pokute po prostu, że życie płynie dalej i za którymś razem jest to po prostu trudniejsze i wtedy się stawiamy, jak nam bardzo już to przeszkadza. Takie jest moje doświadczenie i tak to wygląda właśnie, jak słyszę od różnych osób, które o tym mówią. To wszystko ma naprawdę wyższy sens I idziemy w dobrym tempie. Takie jest moje zdanie. Więc w pewnym momencie, kiedy jesteśmy gotowi, to się zadziewa i ja bardzo polecam, jeżeli czujesz, że to jest przestrzeń, żeby się zająć, to naprawdę nie zostawiaj siebie w tym. Są cudowne miejsca, gdzie można fajnie sobie to pozaklejać, bez jakiejś takiej, nie wiem, stresu, lęku, że wejdziemy tam i nigdy nie wyjdziemy stamtąd. Totalnie tego tak nie widzę. Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj, za nasze dzisiejsze spotkanie. Opowiem jeszcze, właśnie zapomniałam, na warsztacie Rozpuść samotność i emanuj miłością do świata. Osoby, które mają takie poczucie, że ta samotność nie jest stylem życia, które do końca im się podoba, które miały trudności, jeśli chodzi o te relacje partnerskie, przyjacielskie, czuły tam po prostu, czy one są, czy nie. Tą pustkę, tą samotność, to niezrozumienie. Tak samo osoby, które czują to w pracy, tak? Tam też można to zauważyć, że ktoś się ze mną nie chce widywać, spotykać, gdzieś nie jestem zapraszana, omijana, wywołuje to we mnie poczucie samotności. Będziemy docierać do źródła, gdzie i jakie potrzeby nie były zauważone, w których momentach ta samotność zaczęła się wykluwać, zaczęła się pojawiać, zaczęła zalewać nasze serce i odkładać się w postaci tej energii, która się nakłada kawałek po kawałku, warstwa po warstwie i potem emanować tym do świata. Coraz boleśniej, kiedy świat zewnętrzny nam to pokazywał, to było dla nas coraz trudniejsze, tak? Więc osoby, które czują, że chciałyby brać udział w takim projekcie, gdzie będzie prowadzenie poprzez te procesy głęboko transformujące, medytacyjne, żeby docierać do źródeł, żeby uwalniać to, co po prostu nam ciąży, to z serca zapraszam. Będzie ruszał ten warsztat w kwietniu. Będziemy się spotykać na żywo albo na Facebooku, albo na Zoom. To jeszcze zobaczymy, tak jakie będą preferencje. Ale chcę, żebyśmy mogły zająć się tą przestrzenią w naszym sercu, tam gdzie naprawdę stamtąd to wychodzi i emanuje do pozostałych osób, do świata, żeby nie czuć tego no wciąż i wciąż, tak? Żeby nie czuć tej samotności W każdej przestrzeni naszego życia albo w niektórych, żeby nie czuć się takim niedopasowanym do świata. Dzisiaj wieczorem osoby, które są zapisane na newsletter, otrzymają wiadomość, więc jeżeli ktoś nie jest, to zapraszam, wrzucę link tutaj poniżej. Będą tam wszystkie szczegóły właśnie, dla kogo to jest, dla kogo nie jest. Zazwyczaj to nie jest dla osób, które nie chcą wziąć odpowiedzialności za swoje życie, nie chcą pracować z tym źródłem, docierać do tego, nie chcą wymieniać tej energii w swoim ciele. I będzie wypisane dokładnie, dla kogo to jest, dla kogo nie jest, jakie są tam technikalia, jakie są szczegóły, jeśli chodzi o dołączenie do tego kursu. Będą dwie opcje dołączenia, można dołączyć ze spotkaniem indywidualnym, jeżeli ktoś ma ochotę jeszcze zadbać o siebie w taki sposób, żeby uwolnić coś na sesji 1 na 1, nie ze wszystkimi. A będzie też taka opcja, gdzie można po prostu wziąć udział w warsztacie. Nie trzeba być na żywo, można to zrobić w swoim tempie, w zaciszu domowym, wtedy kiedy czujemy i potrzebujemy. Więc wszystkie informacje będę podawała. Zachęcam do zapisania się na newsletter. Wszystkie osoby tam dostają fajne bonusy, czy zniżki, wszystko co tam przychodzi, zawsze jako, czy informacje o nowych projektach, zawsze tam się pojawiają. Więc kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie na maila info@beatabarczynska.pl. I do zobaczenia. Ściskam Was i pięknego dnia. Dziewczyny z Akademii, widzimy się jutro o 10:00 na fajnym temacie. I do Was informacja o warsztacie też już popłynęła. Do zobaczenia i w kontakcie. Pa Facebook, pa YouTube i pa